Akademia Wychowania Fizycznego we Wrocławiu zaprasza do podjęcia studiów pierwszego i drugiego stopnia. Najlepsza uczelnia wychowania fizycznego.
Dobiega końca kolejny tydzień zmagań w piłkarskiej lidze Spartana. W najciekawszym spotkaniu punkty stracił mistrz ostatniej edycji rozgrywek. W pierwszej lidze niepokonany pozostaje nadal zespół Call Center Intergalactica. Szlagierem tego tygodnia w amatorskiej lidze Spartana było spotkanie broniącego tytułu Śródmieścia ze Szpilmacherami. Zgodnie z oczekiwaniami mecz miał bardzo wyrównany przebieg. Ostatecznie konfrontacja głównych pretendentów do tytułu mistrzowskiego zakończyła się remisem 2-2. Ostre strzelanie urządził sobie inny kandydat do wygrania ligi. Ekipa Mateko Huby rozgromiła Arkanę aż 12-2. Było to najwyższe zwycięstwo w tym tygodniu. Mateko obecnie jest wiceliderem Ekstraklasy z dorobkiem 19 punktów. Tyle samo ma prowadzący w tabeli Fidasz. Broniący tytułu Śródmieście na miejscu czwartym z 15 punktami, ale też dwoma meczami mniej od najgroźniejszych rywali. To był udany tydzień dla pierwszoligowej drużyny Remondis, która dwukrotnie wybiegała na boisko przy ulicy Krajewskiego i za każdym razem opuszczała je zwycięsko. Piłkarze Remondis najpierw rozgromili Złodziejówkę 5-1, a następnie zwyciężyli Beatka Team 4-2. Dzięki tym wynikom dołączyli do czołówki pierwszej ligi. Tu zdecydowanym liderem pozostaje Call Center Intergalactica, który w 9 meczach zgromadził komplet 27 punktów. Do zmiany lidera doszło w drugiej lidze Spartana. Dotychczasowy przodownik, zespół Hardballs United, został zatrzymany przez zajmującą miejsce w środku tabeli rzetelną firmę. Spotkanie było wyrównane z lepszymi okresami gry jednych i drugich. Prowadzenie dla Hardballs uzyskał Rafał Stankiewicz. Na początku drugiej połowy wyrównał Filip Kołodziejczak. Remis 1-1 kosztował ekipę United spadek z pierwszego na drugie miejsce w drugoligowej tabeli. Nowym liderem została drużyna o nazwie Co Drugi Drewniany, która ma 3 punkty przewagi nad Hardballs, ale rozegrany też jeden mecz więcej od swoich rywali.
Akademia Wychowania Fizycznego we Wrocławiu zaprasza do podjęcia studiów pierwszego i drugiego stopnia. Najlepsza uczelnia wychowania fizycznego.